Słuchajcie, ostatni dzień w przyczepie. Jest czwartek, będziemy dziś wyjeżdżać. Mam fryzurę, ale to tak się ma, jak się chodzi cały dzień w czapce i w kominiarce. To tak niestety jest. Także muszę sobie głowę umyć, żeby do ludzi jakoś wyglądać. Łukaniu robi kawunię. Dzieciaki śpią.
Ej, a gdzie jest tam ta roleczka, ta gruba taka?
A nie w łazience? No, będziemy się po prostu pomału zbierać. Dzieci śpią, Olga tutaj. Błażej tam. Albo tam, wiesz co, za Błażejem leży ta rolka.
No.
Także pijemy kawkę. Chwilę usiądziemy. Zaczniemy robić śniadanko i dopiero dzieci będziemy budzić. No, tutaj nie ma co ogarniać tak naprawdę, bo wszystko trzeba tylko zabezpieczyć, żeby nie latało po przyczepie. Także to jest fajne, że się nie musimy pakować. Nie? To jest fajne, że się nie musimy pakować. Tylko trzeba zabezpieczyć, żeby nie latało po przyczepie. No i na spokojnie będziemy jechać do domku. Jutro Sylwester.
Bez pośpiechu.
Tak, jutro Sylwester.
Gdzie idziesz na Sylwestra?
Ja to mam, kochanie, remanent, jak co roku. Ale nie ubolewam, bo nigdy nie byłam na Sylwestra, więc nie wiem, co tracę. <laughs> Pomysł jest taki, że w Sylwestra urządza Olga. No i wymyśliła, że zapytała się, czy można zrobić Sylwestra w przyczepie i się zgodziliśmy. Także dojedziemy i Olga sobie urządza. Co to jest?
Naklejka.
No to nic.
No, to się nie zapali?
Nie, no do tej pory się nie zapaliło. To się pewnie nie zapali. Jeszcze. Także pokażemy wam później, jak się pakujemy, będziemy wyjeżdżać. Do usłyszenia. Chyba Łukaszek znalazł usterkę. Daję was Łukaszkowi. Masz, Łukaniu. Przez okienko.
Siema, słuchajcie. Ten zepsuty kibelek się okazuje, że po prostu spadł tylko ten wężyk stąd. O. No tak sobie tu zaglądam. Wyjąłem kasetę i okazało się, że ten wężyk tutaj spadł. O.
I naprawione.
Chyba. Może by się okazało, że na pewno to to.
Nie, no to lało się, no. No.
No tak, bo to jak to wlewałeś wodę, to zamiast woda się wlewać do pojemnika, to wlewała się olej.
No, tylko teraz nie wiem, jak tą wodę stąd wylać. Bo tutaj jest woda, o, tu gdzieś jest woda i tak dalej. Także nie, całe szczęście, że nie rozwalił nam się kibelek, tylko to jest wąż do spuszczania wody z czego? Jak to się nazywa to pomieszczenie?
Spłuczka.
Ze spłuczki, no.
Ej, ale jak tu jest woda na dole?
No tu właśnie, nie wiem jak wylać, zaraz muszę się na grupie zapytać.
Mi to się wydaje, że to wytrzęsie się podczas jazdy.
No to jakiś dekielek jest.
No. A nie wytrzęsie się podczas jazdy?
Na grupie karawaning coś tam. Polski karawaning. Dobra, zimno mi.
My już poprzebierani. Ty gdzie jest... A, to pewnie tata ma w kieszeni. My już poprzebierani, posprzątane, słuchajcie, wszystko zabezpieczone, pokażę wam. Toaleta zabezpieczona. O, prysznic zabezpieczony, wszystko pozamykane. Wszystko, co mogłoby uszkodzić do latania. W prysznicu też są rzeczy, które są na stałe. Łukaszek sprząta kota i znalazł uszczelkę. Wszystko jest pozamykane. Drzwi zamykamy od łazienki, bo muszę... Usterka, co powiedziałam?
Uszczelkę.
Uszczelkę? Błażejek mój. Oczywiście pierwszy ten. Kim ty jesteś? Poprawiaczem moim.
Nie wiem, ale nie wyglądam korzystnie.
Synu, my zawsze korzystnie wyglądamy. Także wszystko pozamykane, przygotowane. Zamykamy szafki. Olga wróciła, też się ubiera. Podpinamy się i uciekamy. A wilgoć jest okropna, jeszcze cały czas wycieram tą wilgoć. Także o, cały czas wycieram tą wilgoć. Ale dobra, już teraz tu siedziemy i ogarniemy to sobie już w domu, już wiemy co ogarniać. Dobra. Słuchajcie, przyczepa prawie gotowa do odjazdu. Łukasz właśnie spuścił czystą wodę. O, odpina prąd. Tu położę te poduszki. O, żeby się tutaj już nic nie ruszało. Stolik przypięty na dole. Ogarnięte. Tutaj wieszaki, żeby nie wariowały podczas podróży, to je przykryję. Tu są brudy. Wszystko jest poskładane. Nic się tutaj nie wydarzy. Mamy nadzieję.
Ja to robię, więc jak ja coś zaczynam robić, to nie kończ za mnie. Bo ja specjalnie tego nie...
A, to ja myślałam, że ty tego nie odłożyłeś, bo często ci się tak zdarza. Dlatego przyszłam cię poprawić.
Zdarzy mi się, że...
Bardzo cię serdecznie, okropnie przepraszam.
No, że zapomnę, jak mi to zakryłaś teraz.
No, dostałam zjeby, no ale też się zdarza. Pokaż minę wkurwioną. Karawanik z Łukaszkiem.
Nie, bo po prostu...
Nie, no przepraszam cię, no już, uspokój się. Po co te kąśliwości? <laughs> Dobra, już. Co chcesz? Powiedz, zrobię wszystko. Dobrze. <laughs> Powiedział, żebym tam nie przychodziła, bo go denerwuję. Znaczy nie musiał mówić, wystarczy, że się spojrzał. Taki mamy układ.
Także odjeżdżamy, słuchajcie. Moverem zaraz Łukasz będzie odjeżdżał. Tylko się go już nic nie pytam, bo jest zdenerwowany. Dzisiaj jest odwilż, słuchajcie, i strasznie wszystko jest śliskie. W ogóle kropi deszcz. Taka mrzawka jest. Łukanią kupiliśmy ostatnio wkrętarkę, ale musi kupić inną, bo ta też jest kiepska. Tak stwierdził. No tak jest, jak się coś kiepskiego kupi, to się ma kiepskie rzeczy. Nawet logiczne. Dobra. Podjeżdża samochodem. Jeszcze wycieraczkę trzeba sprzątnąć. Wiecie, jakie jest ślisko? Pokażę wam, jakie jest ślisko. O, tu jest lód sam. Słuchajcie. O! No. Sam lód. Zestaw podpięty. Za chwilę będzie i odjeżdżamy. Słuchajcie, jesteśmy w drodze. Jest godzina 11 równa. Wyjeżdżamy. Zobaczymy, na którą dojedziemy. Także zebraliśmy się. Góry papa. Żegnamy góry, żegnamy Szczyrk. I lecimy do chałupy. Takiej na stałe. To jest plac budowy wieczny, kurna. Tam są góry, za tymi budowlami. Dobra, 11 wyjeżdżamy, zobaczymy, na którą dotrzemy. Nie śpieszymy się, bo jest super godzina, nie? Super mamy czas. Siadanko zjedzone, przyczepa ogarnięta. Ja w środku, Łukaszek na zewnątrz, także zadowoleni jesteśmy. Łukasz, mnie przeprosisz mnie, czy nie? Że ryknąłeś tak na mnie.
Ja?
No, czy to nie było ryknięcie?
Nie, ja tak mówię.
Wyolbrzymiłam? A. <laughs> A dobra, ale w każdym razie przyjmuję przeprosiny. No, dobra, to na razie. Leci. Słuchajcie, wjeżdżamy właśnie na naszą wichurę. Wyjechaliśmy o 11, godzina jest 16, dojechaliśmy. Także chyba nie było źle, nie?
Nie, no było luks.
Było luks. Droga była za je fajna.
Nie no, kolejny raz ja tak jadę tym samochodem, to tak pewniej się czuję, no.
No.
Tak sobie jechałem.
Ale dobry czas mamy, bo o 11 wyjechaliśmy, mamy 16 dokładnie i już jesteśmy u siebie na wichurce, także będziemy się rozpakowywać.
40 minut pokazało dłużej
Niż normalnie, niż nawigacja pokazała.
niż nawigacja pokazała.
40 minut dłużej jechaliśmy, także naprawdę rewelacja czas.
I co, musimy się rozpakowywać i nie?
A po co? Jak zaraz będziemy jechać.
A, i <laughs> zaraz będziemy jechać. Słuchajcie, bardzo Was prosimy o subskrypcję, o lajkowanie, jak Wam się podobało, o komentowanie. Wchódźcie na nasz Instagram o tej samej nazwie, bo dzisiaj tu już jesteśmy zmęczeni, także nie będziemy się odzywać. Ciao, do jutra, narka, trzymajcie się.
Nara.
Słuchajcie, mieliśmy się już nie odzywać, bo właśnie wróciliśmy. Rozbieraliśmy się w naszej rozbieralni. Wyobraźcie sobie, wchodzimy, patrzymy. A tu moja choinka, którą kupiłam. I ona ma 1,40 m, słuchajcie, nie jest lekka. Tak sobie leży i podejrzewamy, że zrobił to nasz drań Szymon.
Bo się schował, nie wychodzi.
Bo się schował, może go coś przestraszyło i dlatego tak zrobił. Albo ze zdenerwowania, że go zostawiliśmy samego. Bo koty podobno tak mają. Słuchajcie, że się denerwują. O matko boska, wiecie co, ona jest ciężka. Ja nie wiem, jak on to wywalił. Musiał na to skoczyć. Nie mogę. Nie poradzę sobie chyba jedną ręką. O matko. Wiecie co? Naprawdę. To nie było łatwo rozwalić taką choinkę. No ale na szczęście, gdyby wywalił...
Się nie stłukła.
No, ale jakby wywalił taką z bombkami, to byśmy jeszcze mieli sprzątania nie wiadomo ile, nie?
A ta też mogła pęknąć.
No ale ciekawa jestem jeszcze, czy wiecie co, czy działa. Sprawdzę, czy ona działa. Bo... Słuchajcie, o, działa. Także chyba się nic nie stało.
Nie pękła nigdzie?
No nie, nie widzę, żeby pękła. Przejrzę ją całą. Słuchajcie. Nie, no nie, chyba się nic nie stało. Słuchaj, ale nawet jak pękła.
Szymonek!
Szymonek, gdzie jesteś? Draniu. Schował się na pewno gdzieś. Bo go tu nie ma. Nie ma go. Pewnie się ten. Nawet nie wyszedł do nas, słuchajcie, taki zły, że nawet do nas nie wyszedł. Zobaczymy gwiazdka, czy świeci.
Szymonek!
Szymon, chodź, nie dostaniesz w dupę, mamunia się nie gniewa. Gwiazdka też świeci. Szymon się ukrył, bo wie, że coś zmajstrował. Ale nie ma co, to jest zwierzę. Po to kupiłam taką choinkę, żeby szkód większych nie narobił. On pewnie, wiesz co on pewnie? Może wskoczył na konsolę i tu, a tutaj ona jest taka ruchoma, zobacz.
No.
Więc on może wskoczył na tą konsolę i pchnął czubek i dlatego ona się wywaliła. No bo tak z dołu to nie mógłby jej, wiesz co, przewrócić. Słuchajcie, teraz to już na pewno żegnamy się z wami. Uważajcie na swoje zwierzątka domowe.
Dawaj, teraz pakowujemy.
Co rozpakowujemy?
Samochód.
A, dobra, właśnie, lecimy rozpakować samochód. Słuchajcie, jeszcze raz się z wami żegnam, już teraz na pewno ostatni raz. Subskrybujcie nasz kanał. Ja idę do garażu pomóc Łukaszowi rozpakować. O, jeszcze to leży. Także porobił. Rozpakować tą, no, samochód i trochę przyczepy. I widzimy się jutro. Także na razie.